Ja pierdolę. Jedyne, gdzie mam sucho, to buty. <laughs> Ach, jak przyjemnie pojeździć motorem se. Nie no, grad nie pada, to jest dobrze. Siemano. <laughs> No średnio to bardzo wygląda. Dobra, w końcu zjeżdżamy z autostrady. Aha. O ja pierdolę, ja tu mówię, czemu ja mam na nodze wodę mi czuć, jak spływa, a tu takie kałuże są, kurwa mać. Gdzie jest jakaś stacja benzynowa? To jest dramat. To jest po prostu dramat. A nie, zjeżdżamy na kolejną autostradę, także świetnie po prostu. To jest dramat, moi drodzy. Jakiś przystanek, nie wiem, cokolwiek. Ja pierdolę. Dalej nie jadę, pierdolę to. Mam tu gdzieś. Stanę sobie za barierki.
Czy wy to, kurwa, widzicie? Jak ja tu mam przejechać? Ja się tu utopię. Ja pierdolę. Kurwa. To jest jakaś masakra. Co się tu dzieje? Zobaczcie. Słuchajcie, wracam już chyba drugą godzinę. O Boże. I mogę śmiało powiedzieć, że w takich warunkach, o Boże, w takich warunkach na motocyklu nie jechałem nigdy. Nigdy w takich warunkach nie jechałem na motocyklu. Wodę wylewa. I działko wypierdoliło. Buta. Aha. Fajnie. Zobaczcie. Wszystko. Ja pierdolę.